Pokazanie wątku ważnego, kresowego w kampanii prezydenckiej przy takich zasięgach jest, zmienia perspektywę, zmienia no, dyskurs publiczny w Polsce, bardzo wyraźnie na niego, na niego wpływa i to należy odnotować. Jest to tym bardziej istotne, że jak być może niektórzy z Państwa pamiętają, wrzucałem w odcinku dlaczego Ukraińcy są tak niewdzięczni. O, tak, ten, ten odcinek mam na myśli. To tam chyba wrzucałem właśnie swoje wystąpienie z Sejmu sprzed, o, kupę, kupę lat, nie wiem, siedem osiem lat temu. Miałem to wystąpienie w Sejmie, w którym mówiłem o tym, yy, że kolejne polskie władze, politycy, ekipy, opozycja, koalicje rządzące, które nie zwracają uwagi i nie podkreślają w relacjach dwustronnych z Ukrainą polskiego stanowiska w sprawie ludobójstwa dokonanego przez O U N U P A, że to szykuje stosunkom polsko-ukraińskim, to jakby to są takie wstrząsy, które się odkładają na gigantyczne trzęsienie ziemi, które nastąpi w przyszłości, będzie miało olbrzymie, olbrzymie skutki. Mianowicie brak stałej presji, narracji ze strony polskiej w tej sprawie, nie mówię, że histerycznej, ale mówię ciągłej, pryncypialnej, podkreślającej, że nie ma naszej zgody, a nie było czegoś takiego. Nie było zwracania na to uwagi, kiedy Polska wspierała pomarańczową rewolucję w dwa tysiące czwartym roku na Ukrainie. Nie było tego, kiedy Polska wspierała w dwa tysiące trzynastym, czternastym roku Majdan i jego skutki polityczne. W żaden sposób polskie władze, polskie najwyższe autorytety nie upominały się w zdecydowanym, publicznie też artykułowanym przekazie o to, że no te elementy politycznej identyfikacji na Ukrainie, które związane są z banderyzmem, są nie do przejścia dla naszej strony. Nie było takiej komunikacji, proszę Państwa. A